Siema, dzisiaj chciałbym się wypowiedzieć na temat y, mechów w, w Fortnite. O, kamera mi spadła. Y, tak, dużo osób chce ich usunięcia, y, ale ja myślę, że to jest bez sensu, bo no, Epic Games dało dużo pieniędzy na te mechy, yy, więc no yy, to po pierwsze. Po drugie to yy, chcieli dać szansę yy, słabszym graczom na wygranie gry, że ja na przykład tak w normalnych trybach to mam jednego wina, ja zazwyczaj gram w naparzankę i ogólnie to... <sighs> Więc tak jak mówię, ja w każdej grze to yy, wsiadam do mecha jako pierwszy. No, ja, no nie zawsze, ale często. Yy, I włączam, i włączam samozniszczenie, bo, bo no na naparzance to jak się ty ma mecha, to się o, od razu wy, wygra. Nie wiem, czemu mówię o od razu. Jakoś tak mam. Yy, tak. Yy, szybko się wy, wy, wygr... Znowu się zacinam. Nie wierzę w to, nie. Yy, no na początku szybko się wygrywa z tym mechem. Yy, I no. A dla mnie no na początku yy, to ja w to gram, żeby się wbijać yy, level i żeby wbić um, yy, maksimum yy, poziom skinów. Yy, więc no niszczę te mechy. Yy, no często mnie też zabijają, yy, ale staram się ze wszystkich sił je niszczyć. Yy, więc tak, dla mnie yy, mechy nie, nie zasługują na aż taki hejt. No, no, no bo No Epic Games chociaż to dodało, żeby gra była ciekawsza. Nie wiedzieli, że e, gracze dadzą taki hejt na te mechy. Ym, więc no, ja już będę kończył. Y, jeśli to za mało informacji, to, y, to napiszcie w komentarzach. No a ja kończę. Yy, I cześć.